When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was serdecznie na dzisiejszym materiale. Mam Wam do zaprezentowania platformę Change Invest. Jest to aplikacja na telefon, dzięki której możecie kupować, sprzedawać kryptowaluty, oprócz tego grać na dźwigni, podobnie jak na aplikacji Robinhood, gdzie też możecie swoje zlecenia wystawić. Oprócz tego macie tam opcje takie jak stop loss, limit ordery, market ordery. Tak jak mówiłem, gra na dźwigni również wchodzi w grę. Nieduża, jest to platforma e, dla raczej osób początkujących, ponieważ poziom wejścia jest tam minimalny tak naprawdę i możecie zacząć inwestować od chyba pięciu czy dziesięciu euro. Oprócz tego platforma ma jeszcze trochę innych zalet, o których Wam jeszcze dzisiaj powiem. Oczywiście też wspomnę o prowizjach, które są w tym, w tym momencie zerowe na tej platformie, więc jest to fajne miejsce na wejście i wyjście z krypto. Także jeżeli taki odcinek Wam się podoba, łapa w górę. No i przechodzę już do strony głównej tego projektu. A jak widzicie, jesteśmy na stronie change invest kropka com. Kiedy zerkniemy sobie na samej górze, piszą oni sami o sobie, że można u nich kupować, sprzedawać bitcoina bez prowizji, inwestować w ponad dwadzieścia różnych altcoinów przy najlepszych stawkach. Oprócz tego możecie zdywersyfikować swoje platforma, portfolio, przepraszam bardzo, w zło-, ze złotem na przykład i z różnymi tutaj akcjami. Tak wygląda ich aplikacja. Mają również kartę kredytową. Zaraz o tym Wam wszystkim opowiem. No a aplikację pokażę Wam później na telefonie, z ekranu telefonu. What you get, czyli do, co dostajemy? Kryptowaluty ponad dwadzieścia i cały czas jakby dodają nowe. Inwestycje w złoto, poparte złotem fizycznym. Chodzi tutaj o sztabki londyńskie, z tego co gdzieś później Wam dokładnie pokażę. Ym, rozpoczęcie od dziesięciu euro, tak, ponad siedemdziesiąt tysięcy użytkowników aktywnych. Możecie również podbijać, że tak powiem, zwroty z Waszych inwestycji przez korzystanie z niewielkiej dźwigni finansowej. O tym już Wam pokażę, e, o tym Wam powiem zaraz. Dodatkowo posiadają oni staking, nazwijmy to stakingiem, siedem procent w skali roku, dostępne dla wszystkich osób, które posiadają właśnie ich kartę Visa. E, Karta, jak widzicie, czarna, taka smukła, dość elegancka, więc myślę, że tutaj nie ma co się wstydzić, że będziecie mieli jakąś pstrokatą, pstrokatą kartę krypto z pieskami na niej, no ale może i niektórzy z Was taką, taką lubią. Oczywiście gdzieś tam w dużych mediach byli, występowali B B C, C N B C, na Cointelegraphie byli, no ale to wiecie doskonale, że to nie jest żaden wyznacznik, bo, bo nie jest problemem wystąpić w tych mediach. Odpowiednie finanse i wszystko da się, że tak powiem, załatwić, no ale oczywiście skamów tam nie biorą, najważniejsze, że jakby zespół tutaj się pokazał i tak dalej. Jest też jedna ważna rzecz, na którą ja zawsze sprawdzam, kiedy się do mnie zwracają różne projekty, bo zwraca ich się tona, naprawdę, jeszcze bardzo dużo się ich ostatnio zwraca, natomiast często są to jakieś giełdy, projekty, platformy, totalne krzaki i no nie chcę Wam tego pokazywać tutaj, bo, bo szkoda po prostu i mojej reputacji, i waszego czasu, żeby w ogóle czymś takim się zajmować. Jak widzicie, mają oni pełną licencję. Licencja i w Estonii, i w Holandii, co ciekawe, więc są tutaj w pełni oczywiście regulowaną platformą. Przechodząc dalej, tak jak mówiłem, jest to ich karta krypto. Zamawiacie ją z aplikacji, którą Wam później pokażę. Koszt takiej, takiego zamówienia to dziesięć euro, karta przychodzi od pięciu do dziesięciu dni prosto do Waszych domów. Bezpieczeństwo, tutaj też jest parę rzeczy opisanych, no oczywiście to, co wspomniałem, czyli, czyli ta licencja, trzeba też również przejść tam weryfikację K Y C podczas rejestrowania się na tej aplikacji. Tak samo jak, nie wiem, na Crypto kropka com, jak na tej aplikacji Cryptomat, kiedy Wam ostatnio ją pokazywałem, standardowe, że tak powiem, zachowania teraz tych nowych platform. No, regulacja, jak wiemy, <laughs> chociażby w ostatnich dniach Binance'a bardzo mocno przy-, przycisnęły, że tak powiem, no i każda teraz platforma takie wymagania musi spełnić. No i tak naprawdę ciężko nam będzie wejść bez jakiegoś K Y C na jakąś platformę taką z większą, że tak powiem, popularnością, ale też z większym poziomem bezpieczeństwa dla użytkowników, bo są, znajdziecie jakieś tam giełdy z, z krajów takich, wiecie, no, słynących z tego, że otwier-, otwarte ramiona mają, że tak powiem, dla wszystkich, natomiast no, dużo z tych firm później znika w niewyjaśnionych okolicznościach, a wraz z tymi firmami pieniądze ich inwestorów, także na to trzeba uważać. No i jest ta sytuacja związana ze złotem tutaj na tej aplikacji, czyli dywersyfikacja portfolio również właśnie w złoto. Złoto, tak jak mówiłem, sztabki londyńskie, ja się na złocie kompletnie nie znam, delikatnie temat liznąłem, mam wielu znajomych, którzy inwestują w złoto. Ja jakby, no, nie jestem, że tak powiem, grubo tym zainwestowanym akurat konkretnie złotem, srebro to coś innego. Aczkolwiek pokrycie mają w fizycznym złocie i są to gdzieś, y, sztabki przechowywane oczywiście w, w Bring, w jakimś tam miejscu. Natomiast szczerze mówiąc nie widziałem tych zdjęć, nie wiem, jak to jest przechowywane i tak dalej, więc tutaj Wam nic więcej powiedzieć w tym temacie nie mogę. Karta krypto, tak jak powiedziałem, za posiadanie tam jakichś pieniędzy na miesięcznie będziemy dostawać siedem procent skali, siedem procent skali roku, ale wypłata jest jakby dokonywana miesięcznie i jest to tylko jakby za, dla posiadaczy tej karty krypto. Także, także jeżeli ktoś jest ciekawy, jak to wszystko działa, no to oczywiście możecie sobie coś takiego zamieni-, y, zakupić. Oprócz tego posiadają oni tokeny swoje. Jednym tokenem jest token C A G. Jest to ich własny token, dzięki któremu możecie chociażby tą kartę krypto zamówić, plus korzystać z jakichś takich dodatkowych, y, usług w przyszłości. Token można kupić na Uniswapie, natomiast płynność tam, szczerze mówiąc, jest żadna. Y, ciężko bardzo kupić ten token i z tego, co widzę, jest on również dostępny na giełdzie YoBit. No ale widzicie tutaj wolumeny po kilkanaście tysięcy dolarów dziennie, także no, że tak powiem, szału nie ma i raczej tego tokena, yy, ten token ciężko gdzieś tam dostać. Natomiast jest drugi ciekawy token C N G.
Za posiadanie prawie siedmiuset tysięcy, ośmiuset tysięcy tych tokenów możecie być właścicielami jednego procenta tej firmy, czyli możecie kupić tak naprawdę jeden procent akcji firmy Change i zarabiać na, e, na tym, że ta firma jakby tutaj generuje dochody, tak? Więc tutaj, jeżeli chcecie więcej o tym po-, poczytać, no to macie P D F-a do pobrania, możecie to kupić stąd, buy from Change i dowiedzieć się, jak to tak naprawdę wszystko działa, a kwestia, myślę, że interesująca. Następna stronka, która mi się bardzo podoba, change invest kropka status page kropka i o. Pokazuję Wam to dokładnie, y, czy portfolio w aplikacji działa, y, czy są jakieś problemy z A P I, problemy z wypłatami, z depozytami i tak dalej. Tutaj jakieś incydenty były dwa w przeciągu ostatnich trzy, w przeciągu ostatnich dziewięćdziesięciu dni i coś się ze stroną internetową działo. Natomiast możecie cały czas badać, że tak powiem, ten temat i sprawdzać, czy wszystko jest ok. Jakbyście mieli jakieś wątpliwości, no to, to po prostu wchodzicie na tą stronę, patrzycie, czy wszystko jest ok. Jeżeli tu jest ok, no to wtedy schodzicie na sam dół, na główną stronę, piszecie do nich na Telegrama albo na support i Wam odpowiadają na pytania w związku z tym, jeżeli coś by nie działało. No i myślę, że teraz jedna z najważniejszych zakładek, czyli pricing, to ile trzeba zapłacić za depozyt, za wypłatę pieniędzy, za przesłanie pieniędzy, za konwertowanie kryptowalut i tak dalej. Chwalę się tutaj takim eksperymentem, którego dokonali, pięćdziesiąt euro przeznaczyli na zakup bitcoina i później jego sprzedaż. No i sprawdzili, sprawdzili, ile na innych popularnych miejscach musieliby zapłacić prowizji, żeby taką transakcję przeprowadzić. Na Coinbase to było cztery i pół euro prawie, Bitpanda dolar, y, euro sześćdziesiąt dwa, Revolut półtora euro, a u nich tylko i wyłącznie dziesięć centów. Także no akurat w tym teście pobili resztę na głowę. Dobrze, przeczytajmy sobie prowizję, krypto trading, kupowanie i sprzedawanie bitcoina za darmo, kupowanie i sprzedawanie altcoinów pół procenta i konwersja krypto krypto jeden procent. Później tutaj mamy handel na dźwigni, no to różne są, e, te prowizje w zależności tak naprawdę od aktywa, także tutaj wszystko widzicie. Depozyt z, e, banku za darmo jest, depozyt kartą kredytową zero procent na ten moment, później dwa i pół procenta po trzydziestym pierwszego lipca, kryptodepozyty za darmo, no i później jeżeli chodzi o wypłatę, no to już w zależności od fee, że tak powiem, blockchainowego, no bo to jest w każdej kryptowalucie różne. Mają jakieś tutaj konkursiki u siebie, chociażby konkurs był z handlu na, na kryptowalucie Dogecoin, czy był też konkurs związany z zapraszaniem nowych użytkowników na platformę. Możecie z aplikacji wygenerować swój reflink i zaprosić po prostu znajomych do korzystania z tej platformy i były różne nagrody właśnie wypłacane dla takich ludzi, którzy po prostu werbowali na tą platformę.
Szukają też, widzę, jakichś pracowników do Estonii oczywiście, product managerów, mobile engineer do tej swojej aplikacji. Także jeżeli jesteście zainteresowani albo widzicie na customer support, no to możecie się do nich, że tak powiem, zgłaszać. To jest ich C E O Christian, który, yy, który był w C N B C, występował kiedyś, opowiadał o tej swojej platformie parę już ładnych lat temu i mówił, kim chce się ta platforma stać, że chcą być takim łatwym wejściem dla nowych inwestorów w przyszłość i być jedną z najpopularniejszych platf-, platform dla, dla nowych użytkowników. Szczerze mówiąc, pewnie im się to jeszcze nie udało zrealizować tych wszystkich planów, natomiast jakby poziom wejścia do tej aplikacji jest naprawdę niski, no i już Wam to pokazuję na ekranie mojego telefonu oraz komputera. Także jak widzicie, jesteśmy już w aplikacji Change. No, pobieracie sobie standardowo, jak powiedziałem, z sklepu Playowego lub z App Store'a. Instalujecie, przechodzicie proces K Y C tak jak na każdej innej platformie. Dowód osobisty, przód, tył, później selfie. No i macie dostęp już do tej platformy. Żeby zacząć tu cokolwiek robić, trzeba przelać tu jakieś pieniądze, prawda? Więc klikacie sobie doładuj konto czy make a deposit, tam się wyświetla ta nazwa, ja już jakby zdeponowałem tutaj malutkie środki, więc widzicie, że już mam to odblokowane. Minusem na pewno jest to, że trzeba wykonać przelew, że tak powiem, bankowy, minimalny na pięć euro. Dlaczego pięć euro akurat minimalnie? Bo od tej kwoty można zacząć tam kupować jakieś kryptowaluty. Ja też sobie przelałem pięć euro. No i taką kwotę też tutaj widzicie, pięć dziewięćdziesiąt akurat w dolarach. Także to jest naj-, największy minus jak dla mnie tej aplikacji. Później, jeżeli chcecie doładować kartę, no to odblokują Wam się dodatkowe środki, możliwość doładowania dodatkowych środków. Natomiast tutaj mamy depozyt, no i teraz mogę deponować w Tetherze, Ethereum, Bitcoinie, w transfer bankowy, no i karta kredytowa. Jak widzicie, na razie to wszystko trwa, e, bardzo szybko, znaczy trwać będzie trwało szybko, natomiast nie macie prowizji za te depozyty, tak jak Wam powiedziałem, więc to jest oczywiście bardzo fajna rzecz. No i jeżeli już te pieniądze jakieś na karcie macie, możecie kliknąć sobie Tap to Invest, wybrać jakąś kryptowalutę, którą chcecie kupić, zainwestować w nią, no i plus inwestycja w golda na przykład, czyli w złoto, też jest tutaj dostępna. E, co my tu dalej mamy? Prices, czyli taki dashboard pokazujący nam ceny najpopularniejszych kryptowalut oczywiście. Później mamy dostęp do tej karty krypto, którą możemy sobie stąd wyrobić. E, więc, więc jeżeli ktoś chce, nie ma żadnej karty kryptowalutowej, z której płaci i korzysta na co dzień, to oczywiście jest możliwość tutaj też założenia tej karty. No i chyba najważniejsza rzecz, którą zawsze każę Wam robić, włączyć dwustopniową weryfikację. Na samej górze widzicie, ja mam kliknięte off. Jak to kliknie, pokażę, jak to kliknę, pokaże mi się Q R kod, który sobie oczywiście Skanujecie lub przepisujecie tam ten kod, który się wyświetli. No i stamtąd normalnie dodajecie sobie to do Google Authenticator. Stąd możecie również zmienić walutę, która Wam się wyświetla. Ja zmieniłem z euro na, na dolara, bo jakoś tak jestem przyzwyczajony. Możecie włączyć sobie logowanie palcem, odciskiem palca, więc, mm, więc jak najbardziej to też działa. No i zaprosić możecie, tak jak Wam mówiłem, przyjaciół, jakieś konkursy czasem z tym się odbywają. Także aplikacja, myślę, że intuicyjna, tak jak Wam mówiłem, możecie składać zlecenia oczekujące, czyli klikacie sobie Orders i macie tutaj swoje zlecenia i pozycje pootwierane. Mogę sobie otworzyć pozycję właśnie na dźwigni od dwóch do pięciu, trzeba potwierdzić, że zgadzam się i rozumiem jakby to wszystko. Skąd jestem i tak dalej, to trzeba też przejść tą weryfikację, no bo nie wszędzie ta dźwignia też jest oczywiście dostępna. Jakbym chciał kupić na przykład, nie wiem, bitcoina, zainwestować w bitcoina, klikam ten plusik, wybieram bitcoina, next. Chcę za pięć euro kupić sobie preview buy. Taka jest cena w tym momencie, jeżeli się na nią zgadzam, no to oczywiście mogę ją zatwierdzić. Kupiłem bitcoina, koniec. No dość, dość szybka, że tak powiem, sprawa i teraz mogę sobie zobaczyć, że na moich cryptocurrency, czyli w moich kryptowalutach znajduje się zero przecinek zero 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 jeden cztery dziewięć bitcoina akurat w tym momencie, no i kosztuje on pięć dziewięćdziesiąt w dolarach, znaczy wartość tego mojego, tej mojej kasy. I chyba dostałem również potwierdzenie na maila właśnie, że do takiego do zakupu doszło. Już to sprawdzam. Tak, wykonałem swój pierwszy trade, jak widzicie jest tutaj napisane. No, na tym polega ta aplikacja. Myślę, że temat jest dość y, znany Wam. Jeżeli korzystaliście z jakiejś innej takiej krypto aplikacji, czy to Cryptomat, czy Crypto kropka com, nic odkrywczego tutaj nie znajdziecie. Natomiast jest to kolejna furtka oczywiście do świata krypto. No i mają bardzo fajne jak na ten moment prowizje, także jeżeli ktoś chce jakieś środki zdeponować, to myślę, że to jest dobry wybór na ten moment. Linki wszystkie, powtarzam jeszcze raz, macie w opisie tego filmu, a ja Wam dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału i widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!